Siemanko, z tej strony mefju. Zapraszam do obejrzenia filmu. Okej, a więc dzisiaj sobie zagrałem pięć versus pięć i zobaczymy, czy będę sobie mógł smurfować na tych graczach, ponieważ mam taką teorię, że gracze, którzy tutaj grają jeden versus jeden na tej stronce, są bardzo słabi w pięć versus pięć. Przynajmniej tak zauważyłem wśród moich y, widzów, z którymi grałem y, te wszystkie turnieje i show mecze, tak? Więc zobaczymy, czy sobie będę smurfował. Y, Zaraz jak dokończę te informacje mówić, to będą puszczone właśnie najlepsze momenty z tego meczyku. Zobaczymy, jak pójdzie. Natomiast mam dla was dzisiaj bardzo fajne ogłoszenie, no takie wiecie, bardzo intensywne, bardzo, nie? Czyli to musi być naprawdę fajne. W sumie nie wiem, czy jest takie fajne, ale według mnie jest całkiem spoko. Yy, bowiem tutaj macie takie kwalifikacje na pvpro. Oczywiście nie zapominajcie o tym, żeby yy, gdy zakładacie tutaj konto na pvpro, tak, czyli używacie kodu R E F, kodu R A F, wpisujecie mefju dwadzieścia trzy, yy, to mi dajecie tam końce i zdobywacie też sto końców darmowych. Tutaj macie ilość końców, które już uzbierałem, widzicie, i z tego będzie giveaway, ale o tym się dowiecie na fanpage'u, to możecie polajkować. Nie o tym chciałem dzisiaj mówić, to tak nawiasem. Będzie bardzo fajny giveaway. Tutaj macie pięć versus pięć Kings Qualifier, tak? Są po dwa, kwali-, po dwa turnieje kwalifikacyjne w dniach od dwudziestego szóstego do dwudziestego dziewiątego grudnia włącznie, tak? I to są turnieje pięć versus pięć. Nagrody są bardzo fajne, bo łącznie w puli nagród chyba jest tysiąc, tysiąc euro, tam za pierwsze miejsce jest chyba, no nie, nie będę, nie będę was teraz mylił, a naprawdę tysiąc euro jest chyba w puli, więc to jest konkretny turniej. I będzie to transmitowane przez eFrag. Nie wiem, czy znacie taką, taką, no taki kanał na Twitchu, który też transmitował wiele turniejów, sponsorowane przez Kinguin, będą te nagrody tam, znaczy to generalnie będzie w stron, na stronce do wypłacenia, tak? Natomiast to będzie streamowane przez eFrag i będą też inni streamer, streamerzy, tam z Czech dwóch będzie streamerów i to będzie polegało na tym, bo teraz wam jeszcze dokładnie tego nie wytłumaczyłem, że macie tutaj te kwalifikacje i będą w tych dniach po dwa turnieje kwalifikacyjne, jeden o dwunastej, jeden od szesnastej. I w tych turniejach gracie pięć versus pięć, jeśli wygracie tam, jeśli przejdziecie do, do tego turnieju finałowego, to w tym turnieju finałowym jest szesnaście drużyn, w tym cztery drużyny streamerskie, tak, w tym ja, czyli ja będę grał tam z Metodem i tam z moim teamem, którym ostatnio żeśmy sobie grali Estle i Gfinity, które yy, zapraszam na fanpage'a, polecam przeczytać posta na fanpage'u, bardzo ciekawy post, jeszcze ciekawszy niż giveaway, naprawdę zapraszam na fanpage'a, będzie link w opisie. O cheaterach, o cheaterach. Więc tutaj są turnieje kwalifikacyjne i zapraszam naprawdę Was, bardzo gorąco Wam polecam, tutaj widzicie, jest troszkę już miejsc zajętych, zapraszam Was do grania w tych turniejach kwalifikacyjnych, bo naprawdę ten turniej finałowy, który odbędzie się trzydziestego grudnia, tak, czyli nie w Sylwka, spokojnie, odbędzie się trzydziestego grudnia, oczywiście będę streamował, eFrag będzie to streamował, więc będzie takie dosyć konkretne to wydarzenie, no i też można wygrać naprawdę niezłe tam hajsy. A oprócz tego, jeśli na przykład nie chcecie grać sobie pięć versus pięć, macie tutaj bardzo fajne kwalifikacje do turnieju Tutaj macie, widzicie, trzy versus trzy, ale aim mapki taki nietypowy, tak? E, tutaj już widzicie, jest dosyć pełno, ale tutaj jeszcze nie jest pełno, tak? Więc możecie też się jeszcze zapisać tutaj. A do tego na dodatek macie tutaj ligi, e, które się zaczyna za dwa dni i tutaj chyba za, za osiem dni. Widzicie, jeden jest Christmas Stars, tutaj jest New Year's Resolution, tak? Obydwa turnieje, jeszcze sobie sprawdzę, tak, to są turnieje jeden versus jeden. Tutaj macie po sto dwadzieścia osiem tysięcy końców za wygraną fali. Nice, very nice. Tutaj jeszcze macie, nie pokazałem, ile to jest. Uuu, sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć tysięcy końców. Przypadek? Nie sądzę. Tyle do wygrania macie. Także intro jest trochę długie, ale dałem na początku znacznik do przewinięcia, tak więc jeśli komuś się nie podobało, to mógł sobie przewinąć. Więc jeszcze raz zapraszam Was do brania udziału w tych turniejach. Musiałem to powiedzieć, bo naprawdę to jest konkretny taki znowu event. I teraz już chyba nie przedłużam, także zapraszam Was do oglądania. Ok, ludziska, musiałem zrobić drugie konto z racji tego, że czas oczekiwania w kolejce, żeby znalazło pięć versus pięć, ponieważ nagrywam w troszkę niefortunnej godzinie, wynosi już dwadzieścia pięć minut, więc stwierdziłem, kurde, no chyba tego nie znajdzie przy moim elo. No i po prostu stworzyłem drugie konto, ale uwaga, to nie jest dozwolone na tej stronie, tak? Więc ja, to, ja tylko tworzę to w celu nie smurfowania, tylko w celu nagrania filmiku, zagrania pięć versus pięć, tak? Natomiast stworzenie drugiego konta na tej stronce nie jest dozwolone i wam to muszę powiedzieć. Hello.
I go B.
Uwaga, po piątym meczu udało mi się w ostatniej sekundzie praktycznie wbił. LOL. Czy to jest kosówka, czy co to jest? Knife round. Knife round, guys. Come long, it's knife round. <laughs> Nie, nie ogarnąłem. Czemu to są ósmy, jak to jest knife round? <laughs> A to raz.
B.
Okay.
Okej.
All B.
What the fuck? Może będę raszować, to ich zjedziemy łatwiutko. Powinni raszować, nie? Ale dołącz w ostatniej sekundzie, ja już... Gdzie last? O, wszyscy już. Nice. Good knife round.
Nice.
Snop jest, to jest ten bohater, który wbił w ostatniej sekundzie praktycznie.
No, I can't pick any gun.
Nice cheese. Co? <laughs> Wygraliśmy nożówkę.
Nice, I go B.
Okay, I go B two.
I can go mid slash A.
I go B.
Me too.
No, wszyscy B najlepiej idźcie. Me too, I go B, me too, kurde. No, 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 nikt nie idzie, no, oczywiście. To i do tego. Ja będę cała akru, nie? Lower. One taby. Idę ich raszować, co? Być odcinek for fun. Dobra, spamuj ten, kurde, będzie mi spamował z tego po dwieście.
No,
Taki gracz mi strzelił headshota, taki gracz! No dobra, czasami każdemu się zdarza przyfarcić. Co by tu zagrać? Zagram jakąś fajną troll broń i teraz uwaga, będzie rush long, nie? Na tą okazję przygotowałem sobie.
I go short. Uh, can you boost me?
I have to take long.
Fast go short.
Nie, nie mogę się zboostować meczku, ja muszę longa zajmować.
I go B.
A zrobię to w ten sposób.
Boost me on short, please.
I have to take long, man, sorry. Patrzcie tutaj, flash dajemy sobie.
Okay.
Green.
Nie słychać kroków. O, palą się. Na razie się tylko jeden spalił. Żaden nie widział. Patrzcie, będą kampić, będą kampić. Dlatego się na nich wyskakuje, jak kampią.
Sorry.
O. To na respie?
B.
Okay.
O, to B odpuszczone, czy co? Ja, dało mi heada. On na aucie jest. Scout! <laughs> T-spawn camping with scout.
Wait.
O Boże, ten z Glockiem.
Fuck's sake.
A ten z magiem. To niezłe place.
Don't pick, don't pick.
Widzicie, tak to jest, tak to jest, jeśli ktoś gra. Jeśli ktoś potrafi grać jeden versus jeden, ale na pięć versus pięć to są boby. Fajne cuda. Tamten z tym scoutem przed B kampił.
Okay, okay.
W ogóle what the fuck? How? Dlaczego? Ojej, no dobra. Wygraliśmy. Wiem git.
I go fast short.
Może teraz go zboostuję.
I go B.
Dobra, to go zboostuję.
I always go B, okay?
Chciałem dobrze.
One despawn.
On next round you boost me, okay?
Okej.
Okay.
To nieźle.
Oh, okay.
Nie wiem, ile tych longów tam się znajduje.
One.
Wnioskuję, że tu resp jest czysty, tak? Bo nasz tam skrócił.
Fuck.
Fleszyk górą. Nie ma biało. Za daleko ten flash poleciał po prostu. Gdzie jest last one? Na longu.
Oh. La.
Where?
It is last.
Uh, can be go, can go B, I think.
Can be go. <laughs> Spoko. Nice England, bruch.
Come.
Where?
Yeah.
One tap.
Nice.
Don't camp, guys.
I go pick my chip, okay?
Have fun playing.
Oh. Oh.
Lol. Ale mam pecha, nie?
Uh, B. I think.
fifty H P, it's B.
Lower. Okej. Nie. Dwóch tu jest. O, dwóch tu kampiło. To jest camping upper. Czemu oni mają B zajęte i nie wchodzą na B? Dobra, są silver. Fejkuję!
Oh.
Okej. Idę im pokazać, co to klucz.
Oh my god.
What the fuck?
Porobił.
Noobs.
Z kosy. Pik. No!
Ooh, headshot.
Headshot też tak mi się wydawało, nie? Wiem, gdzie jest jeden. <gasps> Ale ugrałem! To wiem, że to są silvery, nie?
You
Ale heady wpadły ładne, kurde. To było niezłe, kurde. Jeszcze tam ten... Faktycznie to był chyba headshot przez, tą, przez te drzwi, kurde, nie? Bo taki odgłos był. Taki jakby ding tam był. Smoka sobie weźmiemy. No to była niezła runda. Dobra, jedziemy. Mamy kałaszka. Będziemy one-tapy robić teraz, co?
Can you drop me something?
Masz, jak taki miły jesteś, poprosiłeś ładnie, to masz. Spoko ludzie to są nawet, nie spodziewałem się, że będą masz takie, takie normalne praktycznie tam goldziki i silvery.
A W.
Ale kurde jeszcze, tu jest jeszcze jeden. Uciekł. Było ryzykowny miałem. Na dwa hity praktycznie. A biało. Dobra, ryzykownie. Ale jest. H P. Nie powiem. No, wychyl się tu.
What the fuck?
Side, I think. No. Nie chciał umierać, kurde. Ale paki plantują ekspertowo normalnie, nie? Na jakimś... Na środku B S-a i w ogóle.
I don't hear you.
Skany dałem niezłe. O, patrzcie. To jest one tap, nie? Patrzcie, scout dostaje one tapa. Ale mi teraz prefire'ował, ale one tap był, one tap był. One lower. O, po headzie.
After headshot.
Nice. Dyson ugrał, kurde. mister Dyson, jaki kot. Dobra.
Lol.
Zagramy sabupkę.
I don't fake.
O, scout jakiś here. Dobra, z kosy go wezmę. Wait, knife! <laughs> Nie trafiłem kosy. Dobra, tego nikt nie widział. Cii. Będziemy dawać miłe rady. Wiecie, bo jestem smurfem jednak, ja to będę starał się jednak poprawić to, co zrobiłem, że tak powiem. Czyli ten fakt, że może trochę niektórych wkurzam swoim dobrym graniem i w ogóle. Lower chyba.
Bo tu każdy może być dobry praktycznie, nie? Co za smoker? O, ostatnie longu. Vote kick. Dobra, damy Smithsa, co? Robimy to. No to nie było zbyt ciężkie. <laughs> To był jeden z najtrudniejszych Smithsów, jakie zrobiłem kiedykolwiek. Co on tak jakoś dziwnie patrzy tego longa. Ale poflesz, nie? Powiedzcie czy nie, kurde. Uciekł za białą, znaczy za niebieską. Dostał tego flesza. Tu ktoś jest. Spierdzielił ten ktoś. Oj, na longu są. O long, powiadasz. Jakiś smoke tu. Na respie?
Camper on C T spawn.
Spawn? Dobra, easy. Zostawimy sobie tą broń.
Long.
Look at this. Mogłem z tego flesza, kurde, zachować. Co on pali? Where, where he is? Gdzie ta paka? Znów zaplantowana na shorta. Mam defa.
Nice.
Nice.
Git. Dobra, to jest pistolka od razu, tak? Czy to jest rozgrzewka? Nie, pistolka, okej. Kupię sobie digla. Zobaczymy, czy da się coś w ogóle strzelić z tego.
I go long.
Yeah, go long.
Spróbujemy sobie. Oni pewnie się od razu wychylą, od razu pewnie. Watch lower tunnel, ok? I od razu pewnie się wychylą na mnie i spróbuję ich jakoś tam zwandigować. Będą mieli o wiele łatwiej, mają uspy, nie? Ale. O! Ciężkie, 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 ale mefju próbuje, mefju próbuje dalej. Dobra, chyba prosto.
Ooh. one fifty B. Uh, A.
Okej. One lower. Dobra, ejsik.
Dobra, muszę to zrobić.
Last is bot.
Okej. But he's spamming. ten H P. Prawie ace z Digla, kurde, w pistolce. Wiem, to silver, spokojnie, ale mimo wszystko fajnie wyszło tam.
What's your rank?
Global. O! O! Kłopoty. Nice. Nice. Spraying with Deagle. <laughs> On nie wie, co to jest spraying with Deagle chyba. Oni robią spraying, ale z tych ich broni, kurde, śmiesznych. Damy sobie smoka. I wjedziemy sobie po dwóch fleszach. A jeden będzie nasze plecy. Nie wiem, czemu oślepiłem się. Jeszcze jeden tu jest. In the smoke, in the smoke. Jest tu chyba. Nice. Jeszcze dwóch long. Tamten się nie da trafić. Nice. One tapa mogę mu zrobić. Dobra, prawie. O, dostałem wallhacka. Smutno. Napiszę mu na pocieszenie. Spróbujemy znowu kogoś zabić na tym P. No nie chciałem, chciałem headshoty porozdawać, no ale jak on raszuje mi tak. Nice. Ciekawe, to, jest, to są Polacy, to są Polacy. Zobaczymy, jak zareagują. <laughs> Wiedziałem. Ciekawe, coś powie, czy nie? Lol.
Ej, serio, to ty, mefju?
No. Kurde, mogli tu przegrać jeszcze, nie? Chciałem trochę pograć jeszcze, no ale dobra. O, chyba przegrałem. Tak jest.
O Boże, to drewno.
Tym razem musimy kogoś ściągnąć, chyba że mi dolny wiedzie, to się zdenerwuje. Dobra. O, jakaś wupa. Idziemy mu z bunny hopa sprzedać.
G G, dobra.
Dzięki za grę, Mefju. Kiedy będzie odcinek?
No za jakieś trzy godziny może.
Okej.
Dobra.
No elo, dzięki za grę.
No dzięki, cześć.
Dzięki.
Dobra, także to było na tyle. Pamiętajcie o tym, żeby grać w turnieju, który, znaczy na początku turnieju kwalifikacyjne, tak? I potem w tym, jeśli się dostaniecie w tym trzydziestego, gdzie są naprawdę już konkretne nagrody i też streamowane jest to przez eFraga. Także dziękuję za oglądanie tego filmiku. Pamiętajcie też o reflinku i niedługo o giveawayu. Wbijcie na fanpage, tam jest, są dwa ciekawe posty. Jedno o giveawayu, możecie sobie wybrać skina do, do giveawaya, a drugi o Gfinity. No i tyle, ja lecę, trzymajcie się, elo.